Witam serdecznie na moim kanale. Chciałbym w nim skupić się na recenzjach zestawów klocków sprowadzonych z Chin, a kompatybilnych z klockami LEGO. Dzisiejsza recenzja dotyczyć będzie zestawu firmy Lepin zakupionego na AliExpress. Jest to model numer szesnaście zero zero sześć Piraci z Karaibów Czarna Perła. Zestaw jest identyczny z zestawem LEGO czterdzieści jeden osiemdziesiąt cztery. Zawiera osiemset cztery klocki wykonane z bardzo dobrej jakości plastiku, mocno zbliżonego do plastiku użytego w LEGO. Klocki szczepiają się bardzo dobrze, kolory są także bardzo dobrze odwzorowane. Wszystkie klocki przychodzą zapakowane w foliowe woreczki, które pomimo posiadania numeracji należy wysypać i posegregować samemu. Zestaw zawiera sześć figurek. Są to takie figurki jak Jack Sparrow, Gibbs, Davy Jones, William Turner, Bill Rzemyk oraz Makus, człowiek rekin z głową rekina, sam nie wiem jak to określić. Zestaw po złożeniu posiada otwieraną od boków oraz od góry kajutę kapitana, do której oczywiście możemy zajrzeć. Niestety podczas składania zestawu okazało się, iż brakuje dwóch małych klocków. Jednak nie jest to jakimś wielkim problemem. Klocki uzupełniłem, kupując na popularnym polskim serwisie aukcyjnym, dosłownie za złotówkę każdy. Omasztowanie statku jest bardzo stabilne i można je ustawiać w dowolne kierunki. Niestety materiał użyty na ożaglowanie jest trochę sztywny. Ale można najprawdopodobniej to wyprasować, przygniatając go na kilka dni między książkami.
Armaty, tak jak armaty LEGO, strzelają klockami, więc nie jest to żadna tandeta. Instrukcja, tak jak instrukcja LEGO, pokazuje każdy kolejny krok składania i dosyć dobrze odwzorowuje kolory klocków. Po złożeniu zestaw bardzo ładnie się prezentuje i naprawdę robi duże wrażenie. Zestaw kosztował mnie około czterdzieści pięć dolarów z doliczoną przesyłką D H L-em. Przyszedł do mnie w ciągu ośmiu dni, opłaty celne oraz V A T nie zostały doliczone. Dziękuję i zapraszam ponownie.